Dzień dobry. Dzisiaj obiecałam, że co tydzień jakąś dawkę informacji będę Państwu przekazywać. Zdejmuję maseczkę, bo byłam przed chwilą w pomieszczeniach wspólnych. Informacje na temat tego, jak zastanawiałam się, w ogóle fajne są te, fajne są te pogadanki, bo ja się cały czas zastanawiam, co ja mogę Wam powiedzieć, co nie byłoby stricte podologiczne, a co miałoby wpływ na to, jak dbać o swoje stopy, jak dbać o swoje ciało i żebyście mieli swoje ciało mm, zdrowe, czyli żeby była homeostaza, bo wszystko, co robimy, to chcemy przywrócić homeostazę w organizmie. Tą, tą, yy, tą równowagę, yy, równowagę naszego, naszego domu, domu a, a naszym domem jest nasze ciało. Teraz na przykład yy, w związku z tym, że w tym tygodniu, w tym tygodniu, w tamtym tygodniu miałam parę takich wizyt typowo brodawkowatych, czyli przyszły osoby dorosłe z brodawkami. Te brodawki takie już zasiedziałe w skórze, czyli takie już, wiecie, półtorej, półtorej roku, dwa, trzy lata. Coś tam było przy nich robione, jakieś zabiegi, nakładane jakieś preparaty, korzystano z, z pomocy jakby innych osób. Że ja wyznaję zasadę taką, że, że, że dobry podolog to skuteczny podolog i, i, i trzeba po prostu się wziąć za to całościowo, czyli nie tylko usuwamy tą brodawkę, zresztą my jej nawet nie usuniemy, tak prawdę mówiąc, na jednej wizycie, bo my nie jesteśmy chirurgami. To chirurg bierze skalpel, po prostu wycina um, tą całą brodawkę, plus jeszcze zdrowy margines, um, żeby i praktycznie po jednej wizycie, o ile się wychodzi, no bo myślę, że niekoniecznie się wychodzi, tylko się skacze na jednej nodze, wychodzi się z gabinetu chirurgicznego, można powiedzieć, że brodawka została usunięta. U nas to wygląda troszeczkę inaczej, no nie troszeczkę, ale dużo inaczej. My pracujemy nieinwazyjnie, pracujemy w naskórku, czyli pomagamy się Państwu pomysł, pozbyć tej brodawki, ale również poprawić homeostazę organizmu, żeby, żeby nam te brodawki po prostu nie wracały i żeby on ich w ogóle się po prostu ich pozbyć. I, i, i przede wszystkim oprócz takich zabiegów podologicznych, które robimy, Oprócz tego, że dostają Państwo kwas do domu, który nakładacie na, punktowo na brodawkę, o tym wszystkim zawsze mówię przy wizycie u mnie w gabinecie i to przy każdej wizycie powtarzam jak mantrę, żebyście Państwo zapamiętali, wbili sobie to do głowy i, i pamiętali o tym. To oprócz tego musimy zadbać o odporność naszego organizmu. I dzisiaj powiem tylko może, my, bo nie chcę mówić długo, nie chcę się rozwodzić, nie chcę robić z tego wykładów dla podologów, tylko to ma być po prostu dla Państwa, to ma być dla Ciebie, dla Ciebie ta informacja, żebyś Ty wiedział, na co masz zwrócić uwagę, kiedy zobaczysz na swoim ciele na przykład coś tam, zobaczysz w internecie, że to jest prawdopodobnie brodawka, to możesz sobie od razu pomóc. I wypisałam sobie w punktach pewne rzeczy, na które jakby od razu musicie zwrócić uwagę, jeszcze, jeszcze nie wyruszając w ogóle w drogę do podologa, nie szukając tego podologa, żeby pomóc sobie, żeby też nie poroznosić tych brodawek na inne części ciała. To przede wszystkim taka rzecz, czyli witamina D. Ja wiem, bo tutaj przychodzą ludzie i, i generalnie każdy bierze witaminę D. Każdy, każdy bierze witaminę D. No, troszeczkę w innych dawkach niż ja zalecam przy leczeniu brodawek. W ogóle, w ogóle uważam, że po prostu no ja mam troszeczkę inny jakby schemat życia i schemat dbania o ciało. Nie biorę witaminy D przez cały, przez cały rok. Biorę ją gdzieś tam etapowo w miarę potrzeb, ale biorę też w innych dawkach niż zalecane na opakowaniu, a zalecane na opakowaniu to są dwa tysiące. Także jeżeli Państwo chcecie przyjść, zauważacie brodawkę w domu, kupujecie sobie na przykład witaminę D, albo lepiej się wchłania w kompleksie, czyli witamina D plus K dwa M K siedem. W ogóle jeszcze w ogóle najlepiej wchłania się w oleju i w buteleczce oleju, i gdzie są cztery witaminy A, D, E, K, A D E K, witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Żeby lepiej działały, żeby lepiej się, w ogóle, żeby lepiej się przyswajały, nie działały, przyswajały, żeby organizm nasz lepiej je e, wykorzystał. Witaminy D zawsze bierzemy w trakcie posiłku. Zawsze w trakcie posiłku. Nie kombinujmy, że bezpośrednio po. Po prostu bierzemy zawsze w trakcie posiłku. Dobrze jest, kiedy ten posiłek to nie jest sałata surowa albo jabłko. Dobrze, kiedy jest to posiłek jakiś z tłuszczykiem, czy na przykład sałatka, ale może być sałatka z jarzyn, ale muszą, musi być polana na przykład oliwą z oliwek. Fajnie jest też, jeżeli chcemy leczyć, fajnie jest też pomyśleć o czosnku. Fajnie jest też pomyśleć o selenie i cynku. Fajnie jest pomyśleć o witaminie E, ale jeżeli już sobie na przykład kupicie witaminy A D E K, to macie i A, i D, i E, i K, wszystko w jednym. Z takich rzeczy, które ja jakby stosuję w domu, a niekoniecznie wydaję na to pieniążki, ale stosuję na przykład, no to zalewam sobie olej rzepakowy na przykład, zasypuję oregano. I oregano też bardzo fajnie działa przeciwwirusowo. W tym czasie ja to stosuję w ogóle i, i, i do sałatek, ale też stosuję do... Mm, możecie oregano zasypać oliwą z oli-, znaczy zasypać i zalać oliwą z oliwek, nie ma problemu. Oregano jest y, świetne. Y, Tam jest taki związek karwakrol, który działa bardzo, bardzo fajnie y, przeciwwirusowo. Y, Słuchajcie, z takich rzeczy, z takich rzeczy, które właśnie, czyli cynk, czyli selen, witaminy, oregano, to są takie jakby takie początki, które po prostu widzimy brodawkę i zaczynamy to brać, ponieważ witaminy D na pewno cztery tysiące jednostek, tak? Czyli zaczynamy brać, zaczynamy brać i podejmujemy jakieś działanie. Albo po prostu już same te działanie, czyli witamina D, witaminy A D, czosnek, selen, cynk, pomogą i, i, i szybciej po prostu sobie ten, ten brodawczak zejdzie ze stopy. Jeżeli nie, to po prostu trzeba poszukać podologa w okolicy, do którego się udacie i oczywiście powiedzieć mu o tych wszystkich rzeczach, które, które, które ja Wam tutaj mówię. Jeżeli macie takie brodawki, z którymi Wam się bardzo ciężko pozbyć, których jest się bardzo ciężko pozbyć, które ym, są zasiedziałe i, i to dobrze pomyśleć również o tym, żeby zastanowić się nad tą dietą, zastanowić się nad tym, jak się odżywiacie. Że bardzo dobrze jest, żeby wprowadzić sobie na przykład, zwrócić uwagę, może nie, może jecie, może jecie, ale zwrócić uwagę na przykład na moc roślin w naszym życiu. Moc roślin, czyli te fitoskładniki. Rośliny też bronią się przed wirusami, bronią się przed bakteriami, bronią się przed grzybami, ale my tu mówimy o wirusach. Medycyna fantastycznie wykorzystuje i tych składników, takich fitoskładników, czyli takich tych składników roślinnych. Jest, jest kilka, bo to są i karte, karotenoidy, są flawonoidy, inozytol jest, lignany, izocyanidyny, saponiny, terpeny. Jest tego trochę. My przede wszystkim dzisiaj, dzisiaj co ja bym chciała powiedzieć, to co jest dla nas takie najbliższe, czyli polifenole i karotenoidy. Bardzo mocno walczą z wodnymi rodnikami i bardzo, bardzo silnie działają jako przeciwutleniacze, bardzo silnie działają jako, mobilizują w ogóle bardzo mocno nasz układ odpornościowy. To jest w ogóle świetna sprawa, żeby właśnie w tych czasach, kiedy szaleje, szaleje korona, koronawirus, w tych czasach warto o tym pomyśleć i, i zainwestować jakby w te, w takie te zdrowe odżywianie. Odmianą tych polifenoli, o których chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, są flawonoidy. Te flawonoidy to są na przykład aronia. I powiem Wam, że o aronii wyczytałam sobie, szukałam, szukałam jakichś ciekawostek i na przykład o aronii wyczytałam, że na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym przeprowadzono badania, które wykazały, że picie jednej szklanki soku z aronii, która jest jednym z najbogatszych źródeł polifenoli, obniża ciśnienie krwi o dziesięć procent. Słuchajcie, nie ma leków, które tak zdecydowanie obniżają po prostu ciśnienie. Czyli generalnie każdy, kto ma nadciśnienie, powinien sobie tą aronię mieć w domu i sobie ją pić.
Flawonoidy, słuchajcie, na pewno owoce czarne, czyli wszystkie czarne owoce, czyli jagody, czyli czarne porzeczki, czyli na przykład wiśnie, których tak kiedyś więcej jedliśmy, teraz wydaje mi się, że mniej. Liście herbaty zielonej na przykład rewelacyjnie działają. Truskawki. Wiosenny sezon, jak będzie na truskawki, to polecam. I to są te rzeczy, które powinniście po prostu jeść. Jeżeli, jeżeli ktoś, słuchajcie, ktoś, ktoś przychodzi do mnie na przykład, ktoś przychodzi do mnie i mówi, że na przykład trzy lata ma brodawki i trzy lata walczy z brodawkami. Co to znaczy walczy? Pytam się, ile wydał pieniędzy na to na przykład. Co to znaczy ta walka z brodawkami? Co zrobił? Czego, co jadł, czego nie jadł na przykład. No to, to są wszystkie ważne rzeczy, bo oczywiście każdy przychodzi do podologa i myśli, że podolog weźmie skalpel, skalpel wytnie tą brodawkę. No nie wytnie, bo to robią chirurdzy. Do tego trzeba skończyć medycynę, do tego trzeba zrobić staż specjalizacji i wtedy można po prostu wziąć skalpel i, i wycinać brodawki. I oni robią to doskonale. Aczkolwiek, słuchajcie, dużo ludzi, którzy tu przychodzi, no po prostu nie mogą sobie pozwolić na to, żeby wyciąć brodawkę, wziąć tydzień zwolnienia, leżeć na kanapie, nie chodzić przede wszystkim, jeżeli jest to pod stopą. Więc szukają sposobów właśnie takich, jakie zalecają podolodzy w tej, w tej właśnie współpracy interdyscyplinarnej z lekarzami. O tym jest, o, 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 dlatego pomyślałam sobie właśnie, dlatego pomyślałam sobie, żeby wam coś pogadać, bo ja w gabinecie ciągle o tym gadam. Czasami już <clears throat> głosu mi braknie. O, widzicie sobie, piję wodę, wodę piję cały czas. No właśnie z taką buteleczką mam z dzióbkiem. Także wodę można na przykład, to jest woda na przykład przygotowana, słuchajcie, z troszeczkę witam, tej cytryny, żeby była taka trochę inna w smaku. Czyli na czym skończyliśmy? Te fitoskładniki. Polifenole, karte, karotenoidy. Karotenoidy to są wszystkie owoce, które są czerwone, pomarańczowe albo zielone. Te też mają bardzo dużo fitoskładników, czyli tych substancji, które bardzo silnie działają, bardzo silnie działają na naszą odporność. I te właśnie karotenoidy znajdują się w pomidorach, w szpinaku, Ale słuchajcie, na przykład dynia. Dynię kiedyś jedliśmy bardzo dużo. Teraz ta dynia gdzieś tam po prostu się zgubiła. Nie chce nam się w domu robić, nie chce nam się gotować, nie chce nam się robić soków. To są wszystko fajne rzeczy. Morele, marchew, ale w postaci, w postaci bardziej surowej, tak, niż, niż robienie na przykład właśnie soków. Albo taki chociażby starte na tarce, chociaż bardziej przyswajamy, przyswajamy soki. To są takie, takie niby, niby ważne rzeczy, rzeczy, które na przykład ja wprowadzam do swojej diety. Dzięki temu może po prostu trzymam, nie tyję i, i, i pomimo tego, że mam chorobę Hashimoto, wprowadzam te rzeczy do, u siebie, jem to, tak się odżywiam, tak pilnuję, jestem zdrowa, nie choruję. Te fitoskładniki, o których chciałam Wam powiedzieć i których mówię, to są takie bardzo silne przeciwutleniacze. Przede wszystkim prekursorzy witaminy A. Z takich kolejnych ciekawostek, to, to jest taka ciekawostka, że z czterech cząstek tego karotenoidu powstanie jedna cząstka witaminy A. To też nie polega na tym, że od razu wszyscy wpadamy gdzieś tam i pochłaniamy tonę marchewki, bo tej tony marchewki nie damy rady zjeść. Z innych rzeczy, z takich, to by było na tyle. I myślę, że na dzisiaj, na dzisiaj to by było wszystko, bo jeszcze do poruszania, poruszenia inne rzeczy, ale myślę, że na dzisiaj skończymy. Czyli pamiętajcie, witamina D, może inaczej, witaminy A D E K, A D E K, witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, fitoskładniki, czyli ciemne jagody, ciemne porzeczki, czosnek, selen i cynk i oregano. I może na tym na razie poprzestańmy. W następnych odcinkach powiem Wam o tym też, co używam Na przykład związek taki, który się nazywa monolauryna, albo na przykład korzeń lukrecji, albo kwas fulwarowy. Powiem Wam o tym, co można używać, co można spożywać, co jest dla nas zdrowe, co jest dla nas łatwo przyswajalne i czym możemy sobie podnieść zdecydowanie odporność w tych trudnych czasach. Ja nie mówię tutaj o kowidzie, ale pamiętajcie o tym, że brodawczak jest również wirusem, tak? Czyli bardzo ciężko się z nimi walczy. Chociaż yy, powiem szczerze, że czasami płakać mi się chce, kiedy przychodzi osoba, yy, no właśnie, do czego doprowadzają te czasy, kiedy przychodzi osoba z wykształceniem na przykład biologicznym i, bo, bo, bo znam, i, i na przykład mówi, że na wirusy, jak chorowała na COVID, to na wirusy brała antybiotyki. No brawo, na wirusy nie bierzemy antybiotyków. Też słuchajcie, co jest takie ważne w tych czasach. Właśnie a propos już nie wirusów, ale tego, że po prostu bardzo duży problem mają lekarze z antybiotykoopornością. I fajnie jest, kiedy nic nie bierzemy, zostawiamy zalecanie antybiotyków tylko i wyłącznie lekarzom. Czyli my leczymy się w domu, my sobie pomagamy środkami dostępnymi, przyrodą, środowiskiem, oddychaniem, spacerami, bieganiem, ruszaniem się. Zostawmy leczenie dla lekarzy, a my pomagajmy sobie, wprowadzajmy, działajmy w kierunku tej homeostazy my sami. Jeżeli już, jeżeli wszystko jest z nami ok, to myślę, że te wszystkie zabiegi pomogą w tym, że nie będziemy mieli brodawek, nie będziemy mieli problemów, <clears throat> nie zachorujemy na koronawirusa, będzie wszystko fajnie. A jeżeli dotyczy to małej garstki ludzi, małego procentu ludzi, którzy mają problemy w ciele, którzy mają problemy um, genetyczne, którzy mają, są, ich ciało w jakiś sposób nie domaga, tak? I niech oni po prostu lądują u lekarzy, którzy ich będą leczyć, którzy im będą pomagać, ponieważ, ale to jest moje zdanie, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, lekarzy jest za mało i, i nie będzie każdy lekarz stał przy jednym pacjencie, żeby mu mówić, jak żyć. To my musimy żyć i dbać o siebie, a lekarze odwiedzać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest ku temu wyższa konieczność, wtedy, kiedy sobie nie radzimy, wtedy, kiedy Nie możemy sobie, nie możemy sobie w żaden sposób poradzić. Także dziękuję bardzo. Za tydzień przygotuję część dalszą dbania o swoje ciało, żeby bardzo szybko pozbyć się brodawek, bo ja wiem, że ktoś do mnie mówi rok, dwa, no nie, no to jest nie dla mnie. No, pff, jestem osobą bardzo energiczną, szybką. Lubię, kiedy działanie jest takie skondensowane, kiedy po prostu poznajemy wroga, wiemy, co, z kim walczymy i wiemy, jak zrobić, żeby pomóc naszemu organizmowi pozbyć się po prostu tego wroga, jakim jest wirus, ale tego złego wirusa, ponieważ, jak wiecie, my czasami się zastanawiam, czy to my jesteśmy, czy my jesteśmy jakimiś tutaj, nie wiem, królami świata, bo tych wirusów, bakterii, grzybów w naszym ciele jest miliony więcej niż nas i, i w ogóle ich jest <laughs> miliardy i biliony, biliony więcej niż nas, a my uważamy, że my jesteśmy tacy po prostu zajfajni, super i jesteśmy ludźmi, więc wszyscy muszą być na nasze usługi. No niekoniecznie, no niekoniecznie. Um, Te wszystkie zwierzęta żyją wśród nas, żyją w nas, wśród nas i nie da się ich wyeliminować. Możemy jedyne, co możemy dbać przede wszystkim o nasze odżywianie, to, co po prostu do siebie podajemy, ćwiczyć, ćwiczyć ciało, przede wszystkim ćwiczyć głowę, fajne wdrożyć sobie terapię oddychania w domu, łapanie oddechu. Może o tym też jakiś filmik nagramy i, i popracujemy, popracujemy też. Pokażę Państwu, jak należy pracować w domu sobie. Zawsze te parę minutek położyć się na dywanie albo na łóżku i popracować z oddechem. Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia. Pewnie jestem... Jeżeli jakieś pytania by się rodziły, jeżeli tych pytań, słuchajcie, ja naprawdę mówię to wszystko w gabinecie, a mówię czasami nawet więcej, więc będę mówić na pewno. Aczkolwiek no, no, no nie macie mojego wykształcenia, więc nie musicie się na tym znać, ale będę to powtarzać, żeby, żeby jak najbardziej za, zakorzeniło się w naszych myślach i żebyśmy mogli mm, osiągać e, fajne rezultaty. Dziękuję bardzo, do widzenia.